Cześć, witajcie ponownie. Dynia to warzywna królowa jesieni. Na pewno wielu z Was lubi ją w kremach lub deserach. Można też ją oczywiście zapiklować i przerzucić do słoika. Dynia może nie być łatwa w przygotowaniu, ale co Wam może w tym pomóc, to odpowiedni nóż typu Santoku. Ma 18 cm i wypłaszczoną krawędź ostrza, co pozwala nam kroić warzywa jednym prostym ruchem. Zobaczcie jak. Na pewno pomagają również w tym odpowiednie rowki na krawędzi ostrza, które nie pozwalają przykleić się krojonym warzywom do noża. Takim, które mają na przykład dużą zawartość skrobi, jak dynia, ziemniaki czy cukinia. Oczywiście takie ostrze pomoże Wam też w prosty sposób pokroić półtwarde sery typu na przykład gouda. Patrz, jak prosto się kroi. Będę powtarzał to do znudzenia. Dobre noże w kuchni to podstawa. Jeżeli przygotowujecie już swoją dynię i chcecie ją doprawić na przykład czosnkiem, polecam Wam nóż szefa kuchni 20 cm. Przypomnę też, że noże Carl Schmidt Sohn znajdziecie teraz w akcji kolekcjonerskiej Delikatesów Centrum, gdzie możecie odebrać nóż za zgromadzone punkty już za 1 grosz. Polecam.